Oni chcą mieć kontrolę nad wszystkim, a czują, że nie mają kontroli nad narzędziami mediów społecznościowych, no, że oni chcą dysponować naszymi zasobami, żeby się z Rosją dogadać. A jak chcą się z Rosją dogadać, to muszą dogadać się po coś. I co Putin wczoraj powiedział?
Parlament Europejski zajmuje się kilkoma różnymi, wieloma różnymi regulacjami, w tym takimi, które wpływ mają mieć na przestrzeń cyfrową. Słyszeliśmy o tym niedawno, ale w praktyce, mówił o tym wczoraj na naszej antenie były poseł do Parlamentu Europejskiego, były wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego Jacek Saryusz-Wolski. Mówi, że to, co opisane jest jako D S A, ten akt o usługach cyfrowych, ma w sobie zaszyte rozwiązania, które umożliwiają przeprowadzanie właśnie okrągłych stołów na temat wyborów, w tym wyborów w Polsce. To o co tu chodzi? O usługi cyfrowe i platformy cyfrowe, czy o kontrolę polityczną nad państwami członkowskimi? Czy może o coś jeszcze zupełnie innego?
Myślę, że kluczowe jest dla polskich obywateli, żeby byli w pełnym sensie obywatelami, no bo co znaczyło być obywatelem w starej Rzeczpospolitej, wtedy, kiedy można było ją zaliczyć do czasów imperium, to była świadomość swoich praw i swoich obowiązków wobec własnej ojczyzny. I bardzo ważne jest to, żebyśmy mieli świadomość tego, w co grają elity Unii Europejskiej. Wystarczy poczytać ich dotychczasowe strategie wszystkie, które, które o tym mówią. Mianowicie chodzi o to, aby podporządkować sobie państwa, że aby, aby dwa największe państwa i oligarchia brukselska podporządkowały sobie wszystkie inne państwa w sensie kompetencyjnym. I to D S A jest jednym z tych właśnie elementów, dlatego że oni chcą mieć kontrolę nad wszystkim, a czują, że nie mają kontroli nad narzędziami mediów społecznościowych, no bo sami nie wytworzyli tak wysokich technologii w Europie i w związku z tym chcieliby je kontrolować. Tym bardziej, że oni byli przyzwyczajeni do dominacji w przestrzeni komunikacyjnej, ponieważ praktycznie w całej Unii Europejskiej, z małymi wyjątkami, mają, powiedzieć przewagę, to jest nic, dominację w mediach tradycyjnych. Natomiast świat się zmienia, nawet ostatnie badania Eurostatu pokazują, że dzisiaj większość obywateli Unii Europejskiej korzysta z mediów społecznościowych jako źródło informacji. I nad starymi mediami tradycyjnymi oni mieli pełną kontrolę i robili co chcieli. Tak jest na przykład w Brussels Bubble, jak my to nazywamy, czyli w bańce brukselskiej. O tyle nad mediami społecznościowymi nie mają kontroli. No i to jest takie narzędzie, żeby cenzurować wszystko tak, jak się cenzuruje w, w, w brukselskiej bańce. No powodzenia na przykład, jak myśmy rządzili, to każde, każde wystąpienie, nie wiem, sędziego Żurka albo jakiegoś tam Iustitii i tak dalej, zaraz trafiało na czołówki brukselskich mediów. A teraz jest tak, że przecież to Tusk w sposób bezprecedensowy w Europie łamie prawo. No i nic. Nawet w sytuacji, kiedy wiemy, że jest prowadzone normalne prokuratorskie postępowanie, w, jeżeli chodzi o zamach stanu, no i dalej nic. I oni chcieliby, żeby na platformach społecznościowych było Dokładnie to samo. No ale my też musimy zrozumieć jakby szerszy kontekst tej całej sprawy i do tego zachęcam, jeżeli każdy z nas chce być prawdziwym obywatelem. No o co tak naprawdę walczy Ukraina? No przecież kiedyś ten, powiedzmy, kiedyś ta, ta wymiana ognia się skończy, no ale po co oni w takim razie się biją? No każdy powinien sobie zadać pytanie, po co ci Ukraińcy się w ogóle biją? No biją się po to, bo nie chcą, żeby Rosja narzucała im swoje prawo. Nie chcą, żeby Rosja kontrolowała ich siły zbrojeniowe. Nie chcą, żeby Rosja kontrolowała ich media i to, co mają myśleć. Nie chcą, żeby Rosja kontrolowała ich kultury. Za to są gotowi ginąć na froncie. Problem polega na tym, że my w tej chwili mamy zagrożenia no, nieidentyczne, ale, ale takie, które jako świadomi obywatele powinniśmy sobie z nich zdać sprawę. No jeżeli w Unii Europejskiej głosuje się dokument, o którym oni zawsze marzyli, to znaczy dokument, że kompetencje ustrojowo, kompetencje dotyczące obrony i polityki zagranicznej przenosi się z Polski, zabiera się i oddaje się do kompetencji unijnych, albo na przykład zarządzanie naszymi siłami zbrojeniowymi zabiera się Polsce i oddaje się do kompetencji unijnych, tak żeby można było przegłosować różne decyzje wojskowe i obronne bez zgody Polaków. Bardzo łatwo można sobie wyobrazić na przykład sytuację, że Polacy chcą zamówić sobie sprzęt na przykład, nie wiem, z, ze Stanów Zjednoczonych, ale Niemcy mówią nie, zamówicie u nas, my nie wyrażamy na to zgody, oni nas przegłosowują. Więc to jest stały mechanizm, który już będzie tutaj działał. Albo na przykład użycie naszego sprzętu. Niemcy mają w tej chwili ten problem, że oni zawsze brali udział, no wykuwa się jakiś porządek świata, znaczy porządek w tej części świata, nowy porządek w tej części świata i do tej pory oni zawsze brali w tym udział, to znaczy ustalali, jakie są zasady i w związku z tym czerpali pewne korzyści, no porozumienia mińskie i tak dalej. Natomiast tym razem są poza stołem. I ich to denerwuje, bo nie mają narzędzi do tego, żeby powiedzieć, halo, my tu mamy narzędzie i powinniśmy być przy stole. I w związku z tym nie mają na przykład dużej armii. W związku z tym nie mają centrum logistycznego takiego, jakiego ma Polska. I w związku z tym dla Ukrainy niezbędnego. I w związku z tym oni sobie wykombinowali, że okej, to w takim razie zrobimy tak, że my będziemy dysponować zasobami polskimi i wtedy zgłosimy się do stołu negocjacyjnego i powiemy, słuchajcie, no to dobrze, może my nie mamy, ale za to jak już reprezentujemy Unię Europejską, no to Polacy mają i my chętnie byśmy dysponowali sprzętem.
No dobrze, ale panie pośle, ale to jest mechanizm, przecież jeśli spojrzymy na to, co choćby to, o czym mówi pan w tej chwili, w kontekście dogłosowanej czy dyskutowanej wczoraj, czy tego tak zwanego white paper, czy tego dokumentu, który ma mówić właśnie o sposobie myślenia samej, czy o sposobie reakcji samej Unii Europejskiej na to, co dzieje się w tej chwili w szerokim sensie wokół rosyjskiej agresji na Ukrainę, to przecież zaszyte w tych rezolucjach przepisy i mechanizmy, również te mechanizmy dotyczące wspólnych zakupów zbrojeniowych, to są dokładnie te same mechanizmy, nawet te same środki, które już obserwowaliśmy przy okazji epidemii czy skutków epidemii COVID dziewiętnaście. O ile wtedy działo się to po raz pierwszy i mogliśmy się łudzić, no przynajmniej niektórzy się mogli łudzić, że no jeśli się na coś dogadujemy w tych sprawach, no to będzie to dotrzymane, to już Teraz wiemy, że to w ogóle było funta kłaków warte, że jakiekolwiek zapisy o warunkowości, o praworządności, o tym wszystkim w ogóle nie miały żadnego znaczenia. Znaczenie miała tylko siła polityczna, siła głosu i brak weta. No to jak możemy się ładować w tej chwili, a Donald Tusk i Platforma Obywatelska z całą koalicją próbuje nas przekonywać, że się musimy ładować w to, żeby sprawy militarne, fundamentalnego bezpieczeństwa, które od trzystu lat decydowały o kolejnych utratach wolności i państwa polskiego przez, przez Polaków, mamy oddawać w ręce innych państw, w tym również tego państwa, które za trzy rozbiory było współodpowiedzialne razem z Rosją.
No, no bo pełna zgoda, to znaczy w tym sensie, że my musimy, w ogóle to, co się dzieje w tej sprawie w Polsce, to, to myślę, że wszystkich powinno nauczyć w ogóle, czym jest Trzecia Rzeczpospolita. No bo jeżeli Donald Tusk i cała jego propaganda pisze po raz kolejny, że my na przykład byliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość przeciwko Tarczy Wschód, a my pokazujemy, że no w sprawie Tarczy Wschód w tym tak zwanym white paper była dosłownie jedna poprawka, w takim dokumencie dosłownie jedna poprawka, za którą notabene zagłosowaliśmy za, ale głosowaliśmy przeciwko całemu dokumentowi, ponieważ ten dokument daje możliwości zarządzania naszymi zasobami militarnymi e, Niemcom i oligarchii brukselskiej bez naszej zgody. No i my to ciągle mówimy, a media trzeciej R P mówią przeciwko Tarczy Wschód, przeciwko... Znaczy to pokazuje, to bardzo, to pokazuje w jakim, w jakim chorym systemie Polacy żyją i myślę, że powinni, myślę, że wszyscy Polacy powinni z tego wyciągnąć wnioski, ale również my jako politycy, że trzecia R P jest państwem niewydolnym, nawet jeżeli chodzi o sprawy niewydolnym, kłamliwym, zakłamanym do szpiku kości, który, którego zadaniem jest tylko bronienie interesów stali, starej oligarchii, która powstała jeszcze po osiemdziesiątym dziewiątym roku, nawet w sprawach fundamentalnych, to znaczy sprawach strategicznych dotyczących naszego żywotnego bezpieczeństwa. Bo każdy sobie teraz powinien zadać pytanie w ogóle, o, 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 zawsze trzeba sobie zadać pytanie o sprawy strategiczne. Więc, yy, więc tak, jeżeli, jeżeli my będziemy mieć jako w, w ogóle w Europie więcej, więcej zasobów militarnych, ale dysponować nimi będą Niemcy, to każdy powinien sobie zadać pytanie, no Niemcy, bo, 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 no bo tak mówi ta cała rezolucja, znaczy daje największą siłę, to, to znaczy zmienia sposób głosowania z jednomyślności na sposób głosowania, gdzie największą siłę ma na, mają największe państwa, czyli największym państwem w Unii Europejskiej są Niemcy, a razem z Francją mogą, mają mechanizm Mają mechanizm, który pozwala im przegłosowywać albo blokować wszystko. No tak działa, tak jest skonstruowany ten system. To w związku z tym każdy sobie należy, każdy powinien sobie zadać pytanie, czy oni chcą dysponować zasobami militarnymi, między innymi naszymi, po to, żeby bić się z Rosją, czy po to, żeby z Rosją się dogadać? Proszę zapytać Niemca czy Francuza, czy tak bardzo chce iść na front i, i bić się o wschodnie, wschodnie granice Ukrainy. Moim zdaniem, ja stawiam taką tezę, jest tak jak zwykle, że oni chcą dysponować naszymi zasobami, żeby się z Rosją dogadać. A jak chcą się z Rosją dogadać, to muszą dogadać się po coś. I co Putin wczoraj powiedział na propozycję Donalda Trumpa? On powiedział wczoraj tak, okej, on chciałby długotrwałego pokoju, ale nie na takich zasadach, tylko on chciałby włączyć w to rozmowę o powodach wybuchu tej wojny.
Czyli mówi dokładnie to, co do tej pory Ławrow. A co to są dla niego powody wybuchu tej wojny? Powodem wybuchu tej wojny jego zdaniem jest to, że NATO za bardzo przesunęło się w ich stronę. Przesunęło się w ich stronę, to znaczy gdzie? No to znaczy do Polski na przykład. Więc my musimy pamiętać, że o to toczy się gra. I problem polega dzisiaj na tym, że Trump mówi dobrze o Polsce, to jest problem dla Niemców. Niemcy nie mają w ogóle wpływu na tą decyzję, w związku z tym chcą sobie stanąć na szczudłach i powiedzieć: ok, w takim razie my reprezentujemy całe zasoby Unii Europejskiej, w tym zasoby Polski. I panie Trump, jak pan tak lubi Polskę, to pan w sprawie Polski powinien rozmawiać z nami, a nie z Polakami. I my musimy rozumieć, że samo się nic nie zrobi, że my musimy dbać o interesy naszego państwa i też przedstawiać jakieś, jakieś, jakąś swoją strategię.
To, o czym powiedział przed chwilą Patryk Jaki, może warto o tym wspomnieć, bo ta opowieść, rosyjska opowieść o, o w ogóle geopolitycznym rozumieniu tego, co oznaczał upadek Z S R R, jest, w tym zaszyta jest pogarda dla, dla, dla wolności, demokracji. To w ogóle oczywiście nie dziwi nikogo, kto wie, jak funkcjonuje Związek Sowiecki, jakkolwiek się akurat nazywa, czy akurat nazywa się cesarstwem, czy tam Imperium Rosyjskim, czy, czy caratem, czy akurat Z S R R, czy akurat Federacją Rosyjską, to specjalnie nie ma e, znaczenia. I warto to mówić, i warto to mówić również poza granicami e, Polski. Decyzja o wejściu Polski do Paktu Północnoatlantyckiego oczywiście musiała być decyzją, którą zaakceptowały państwa NATO, ale ona w ogóle była możliwa tylko dlatego, że Polacy, że państwa bałtyckie, że ci, którzy wiedzą, na czym polega sowieckie imperium, chcieli być częścią wolnego świata. To jest również powód, dla którego obywatele Ukrainy powiedzieli, że chcą być częścią wolnego świata, a nie częścią ruskiego mira. Ale to wiąże i to wywołuje konieczność i wyzwania, które stoją przed politykami rozumiejącymi ten stan rzeczy. W Parlamencie Europejskim, w Stanach Zjednoczonych, w bardzo wielu miejscach ta rosyjska propaganda, bo przypomnijmy, to przecież tak właśnie brzmiało ultimatum, które pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wystosował Władimir Putin do świata. Mówi, że NATO ma wycofać się na pozycję sprzed dziewięćdziesiątego siódmego roku, a tak naprawdę sprzed upadku Z S R R. I tylko wtedy Rosja nie będzie prowadziła swojej agresywnej polityki. To odpowiedzią na te wszystkie działania było między innymi rozlokowanie natowskich, amerykańskich wojsk na wschodniej flance NATO. Ale ja mam wrażenie, że ten pogląd o tym, że to była, że to była jakaś forma agresji NATO, a nie wybór obywateli państw Europy Środkowej, jest dużo bardziej popularny niż byśmy chcieli na zachód od naszych granic.
No, no niestety, niestety tak jest, że, że no, na Zachodzie chcą szybko zarabiać, chcą mieć to znów tani gaz, szczególnie w świetle problemów niemieckiej gospodarki, więc dla nich to, czy tam będzie jakaś baza Ameryki na wschodniej, wschodniej części Polski, czy nie będzie, dla nich to ma mniejsze znaczenie i my musimy mieć tego pełną świadomość i w związku z tym w tym tak zwanym white paper, o którym pan redaktor wspomniał, jest pełno mm, jakichś prowokacji wymierzonych w Stany Zjednoczone, a my przecież rozumiemy, że sytuacja geopolityczna się zmieniła, no to każdy powinien rozumieć i Stany Zjednoczone no obiektywnie mają inne priorytety związane na przykład z Chinami. I, i, i to jest tak, że jeżeli my ciągle będziemy ich prowokować i będziemy mówili tak, wasze firmy ocenzurujemy, was chcemy wykopać, nie lubimy was w ogóle i tak dalej, a sami przecież nie mają takich zdolności wojskowych, no to wystarczy przeczytać pierwsze lepsze europejskie media, żeby na przykład stwierdzić, no to jest ta kłótnia, którą odbył Sikorski z Elonem Muskiem, że naprawdę Europa nie ma czym zastąpić Starlinka. Nie ma na przykład takich precyzyjnych, ma jakieś firmy, ale nie ma, te firmy nie mają na przykład, nawet te firmy nie mają zdolności do tego, aby bardzo precyzyjnie targetować cele, takie jakie ma Star, Starlink na przykład. Więc jakby wykopywanie Ameryki, czy, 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 czy prowokowanie ich do tego, żeby oni wyszli z Europy, nie mając takich samych zdolności, to jest wyjątkowo nieodpowiedzialna polityka, którą notabene prowadzi polski rząd, dlatego że oni sobie wymyślili tak, że oni wypchają polskich polityków, w tym Donalda Tuska, do tego, żeby sobie kopał Amerykę, prowokował, prawda? Czyli wykorzystują, to jest taki typowy mechanizm wykorzystywania, żeby ktoś inny robił to, czego oni chcą. Problem tylko polega na tym, że ja jeszcze raz podkreślam, my jako obywatele powinniśmy się nauczyć, że patrząc na mapę, mamy po prostu mapę ich, ich historię i książki z historii, mamy inne interesy geopolityczne niż mają Niemcy czy Francuzi i w naszym interesie nie jest pozbywanie się własnych zdolności do decydowania o naszej przyszłości. Musimy mieć tego pełną świadomość. Musimy też wiedzieć, że no, w naszym interesie jest oczywiście obecność Ameryki, musimy robić wszystko, co będzie możliwe, ale decyzje w przyszłości mogą być podjęte różne, różne. W związku z tym my musimy dbać przede wszystkim o siłę własnego państwa. I państwo polskie nie będzie silne, jeżeli będzie pozbywało się własnych kompetencji ustrojowych. No bo co z tego, że Polacy na przykład ciężką swoją pracą, wzrostem P K B i tak dalej, zbudują wyjątkową w skali europejskiej siłę militarną, skoro do zarządzania potem oddajemy ją Brukseli, no patrz Niemcom. Dlaczego Niemcom? To nie jest złośliwość? Dlatego, że w systemie głosowania w Unii, które oni proponują, Niemcy będą mieć najważniejszy, decydujący głos. Więc, więc chodzi o to, aby zrozumieć takie proste mechanizmy.
Panie pośle, w dzisiejszej, już zostawiając na boku te sprawy, które i tak będziemy obserwować cały czas, w dzisiejszej Gazecie Wyborczej cytowany jest, cytowane jest badanie, ciekawe politycznie badanie, analiza elektoratu, w jakim stopniu wyborcy identyfikują się z partiami, dla których deklarują poparcie, czy będą wierni tym partiom w wyborach. I podział w trzech kluczowych środowiskach politycznych, czyli z jednej strony w Prawie i Sprawiedliwości, z drugiej strony w Koalicji Obywatelskiej, z trzeciej wreszcie w Konfederacji, Badacze, zdaje się z C B O S u, zadali pytania o kilka zagadnień, o których w tej chwili w Polsce się dyskutuje. Między innymi inflacja, wysokie ceny, drożyzna. Tu osiemdziesiąt sześć procent wyborców Prawa i Sprawiedliwości uznaje to za istotny temat. Również ten temat pięćdziesiąt cztery twardego procent twardego elektoratu Platformy Obywatelskiej dyskutuje i sześćdziesiąt cztery procent umiarkowanego elektoratu Platformy Obywatelskiej, osiemdziesiąt osiem procent elektoratu Konfederacji i siedemdziesiąt sześć procent umiarkowanego elektoratu Konfederacji dyskutuje na ten temat. Zastanawiam się, jak Państwo na to patrzycie, co to oznacza i w jaki sposób ten, bo to jest zagadnienie, które w elektoratach Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji wskazywane jest jako najistotniejsze, czy największa część respondentów o tym mówi, a choć dużo osób mówi o tym również w elektoracie Platformy Obywatelskiej, w elektoracie Platformy i to tym twardym, osiemdziesiąt dwa procent, największe wskazanie osób, które dyskutują na jakiś polityczny temat, to osoby, które dyskutują o rozliczeniu rządów Prawa i Sprawiedliwości. Zastanawiam się, jak Państwo patrzą na te, na te emocje społeczne dotyczące no, tych dwóch istotnych politycznie zagadnień.
No to wystarczy porównać nasze rządy i rządy Platformy Obywatelskiej, bo dzisiaj każdy może to zrobić. No i wiele osób nam zarzuca, że no ale dlaczego wy tak nie wsadzaliście do więzień, jak oni wsadzają, dlaczego wyście się tak nie zachowywali i tak dalej. I otóż tłumaczę. Dlatego, że dla nas najważniejsza nie, najważniejsza nie była, czy w ogóle, w ogóle na agencie nie była żadna zemsta, tylko dla nas, jeżeli są organy państwa, to one są przeznaczone nie do, do tego, żeby ścigać oponentów politycznych, tylko do tego, aby pilnować bezpieczeństwa państwa. I na przykład za naszych czasów K A S był przeznaczony do tego, K A S i w ogóle inne służby, specjalne zespoły prokuratorskie do tego, aby ścigać przestępstwa gospodarcze i dzięki temu budżet był w bezprecedensowo dobrym stanie, znaczy w Polsce w historii, najlepszym stanie w, w historii i dzięki temu mogliśmy realizować programy społeczne, mogliśmy realizować programy gospodarcze. Dzisiaj ci ludzie, te zespoły wszystkie, które udało się zbudować do tego, aby bronić państwa podatków, państwa budżetu i tego, żeby państwo się rozwijało, są skierowane, wystarczy poczytać komunikat, są skierowane do walki, walki politycznej. Całe ogromne zespoły tam liczone w setkach w, w kasie, zamiast zajmować się ochroną państwa, inwestycji, działalności gospodarczej i tak dalej, są zajęte walką z nami. Zespoły prokuratorskie zamiast zajmować się sprawami gospodarczymi, są zajęte walką z nami, wsadzaniem więźniów politycznych do, znaczy wsadzanie, tworzeniem więźniów politycznych. No i w związku z tym wystarczy spojrzeć do danych, no bezpieczeństwo Polaków spada, a dziura budżetowa rośnie.
Więc, więc to, to jest kwestia zawsze priorytetów danej władzy. Co dla danej władzy jest najważniejsze? Dla nas jednak najważniejsze zawsze było to, aby polskie państwo było coraz silniejsze gospodarczo, przez to coraz silniejsze militarnie, że aby coraz lepiej się rozwijało i aby pilnować wolności. Ja tylko przypomnę, że za czasów naszych rządów odbywały się regularnie ogromne manifestacje opozycji i tak dalej i my siły państwa nie kierowaliśmy po to, żeby tam kogoś zabrać, A B W, żeby kogoś aresztować, tylko po to, żeby spokojnie oni mogli protestować, żeby zapewnić im bezpieczeństwo podczas tych protestów, mimo że się z nimi fundamentalnie nie zgadzaliśmy, mimo że oni na tych wiecach krzyczeli, że powinniśmy ich siedzieć, ale my broniliśmy tego, żeby oni mogli to mówić, dlatego że ja uważam, że to jest w ogóle sens istnienia Polski. Polska zawsze była państwem wyjątkowej wolności i, i, i uważam, że dalej powinno tak być, więc w nawiązaniu do, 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 do pytania pana redaktora, to tak naprawdę z tych badań też wyłaniają się po prostu dwie wizje Polski. Czego my właściwie Polacy chcemy? Czy my chcemy państwa, które będzie broniło wolności, będzie pilnowało naszego rozwoju gospodarczego, inflacji i tak dalej, żeby nie była za wysoka, czy chcemy państwa, które będzie wykorzysta wszystkie narzędzia do tego, aby niszczyć konkurentów politycznych?
Panie pośle, ale tu jest jeszcze jedna niezwykle ciekawa rzecz, to znaczy jest pewnie więcej, ale, ale spytam o, o dwie. Wśród elektoratu Prawa i Sprawiedliwości i elektoratu zarówno tego zdecydowanego czy twardego elektoratu, jak i elektoratu umiarkowanego, blisko pięćdziesiąt procent respondentów rozmawia o dobrych perspektywach i nadziejach na przyszłość. W elektoracie Konfederacji sześćdziesiąt trzy procent twardego elektoratu o tym dyskutuje, czterdzieści procent umiarkowanego, a o dobrych perspektywach i nadziejach na przyszłość mniej niż połowa elektoratu Platformy Obywatelskiej rozmawia, jeśli chodzi o ten elektorat twardy, a umiarkowany ledwie w jednej trzeciej, trzydzieści, trzydzieści procent. Ja wiem, że to, to, to niewiele mówi, bo rozmawiać o perspektywach, o dobrych perspektywach na przyszłość można rozmawiać zarówno martwiąc się o to, czy one istnieją, czy ich nie ma, czy są dobre, czy złe, ale myślę, że to też jest ciekawe. No, rządzące środowisko od ponad roku w tym elektoracie ledwie, czy nawet mniej niż połowa respondentów, mając do wyboru tego rodzaju odpowiedź, nie wybiera jej, wybiera zupełnie inne, a odwrotnie jest w wypadku partii opozycyjnych.
Myślę, że można by było, jeżeli te badania oczywiście są prawdziwe, to bo ja, wie pan, ja tak w średnio wierzę, natomiast jeżeli one są prawdziwe, no to w skrócie można by było powiedzieć tak, że duża część Polaków oczekuje silnego, bezpiecznego państwa, które będzie się rozwijało gospodarczo i będzie dbało o ich portfele, no ale jest też grupa ludzi, wyborców Platformy, dla których jedynym chlebem i jedynym, jedyną rozrywką jest to, jak będzie się kopać czy rzucać na pożarcie lwom konkurentów politycznych i to jest przykre, no to jest to, o czym mówił Jan Rokita, to znaczy, że Jest grupa ludzi, z których stworzono motłoch i w ogóle ich nie interesuje to, czy Polska będzie miała swoje kompetencje ustrojowe, czy one będą oddane gdzieś tam, czy będzie się rozwijała dobrze, czy będzie miała pomysły inwestycyjne. Interesuje ich tylko to, aby skopać politycznych konkurentów. Za to odpowiedzialne są również media trzeciej R P, o których wspominałem na samym początku. W ten sposób niszczy się państwo, z tego może cieszyć się Putin. I tak nie powinniśmy budować żadnej wspólnoty. Musimy coś z tym zrobić, bo, bo naprawdę, bo naprawdę znaczy to dąży w kierunku tego, żeby ludzie po prostu na ulicach Polacy znów zaczęli zabijać się między sobą, co już w historii miało miejsce zresztą, to nie będzie, nie będzie pierwszy raz, ale tak naprawdę cieszyć się będą z tego tylko siły zewnętrzne.
Jakie jest, jest bardzo ciekawa i bardzo istotna obserwacja, panie pośle. Jaka jest droga wyjścia z sytuacji, w której się znaleźliśmy? Dwa dni temu w naszym studio był Rafał Brzoska, jeden z najbogatszych Polaków, twórca jednej z największych polskich firm. Człowiek, który, wszyscy to pamiętamy, w rozmowie z Donaldem Tuskiem wskazany został przez Donalda Tuska jako ten, który ma zaproponować zestaw rozwiązań deregulacyjnych, mówiących między innymi o zmianach w prawie, no ale z drugiej strony w Polsce mamy sytuację, w której nie jesteśmy w stanie stwierdzić, kto jest, a kto nie jest sędzią. No nawet jeśli jesteśmy w stanie to stwierdzić, to sądy nie uznają tego stanu rzeczy i doszliśmy w bardzo wielu kwestiach do momentu, w którym klincz polityczny uniemożliwia bardzo wiele działań, no choćby działań gospodarczych, które przecież nie powinny z polityką mieć nic wspólnego. Z innych przykładów, no nie wiem, przestępcy, jak wiemy, wychodzą na, na wolność ze względu na to, że różnią się między sobą sędziowie co do tego, kto jest, a kto nie jest sędzią. A to paradoksalnie jest po prostu efekt sporu politycznego, który w Polsce doszedł do temperatury, no, którą ja widzę w podobnym kontekście, jak to, o czym przed chwilą pan powiedział.
Czy to jest rzeczywiście dokładnie, przypomnijmy wszystkim Państwu, skąd w ogóle wziął się ten spór. Ten spór się wziął z tego, że mm, znaczy to, to jest spór o suwerenność tak samo. Dlatego, że to, że my w Polsce nie wiemy, kto jest sędzią, kto jest prokuratorem, mówi się neosędziowie, neoprokuratorzy, że przestępcy wychodzą na wolność, że postępowania w związku z tym trwają tak długo, bo często dzisiaj już dłużej formalnie trwa postępowanie, ustalenie, kto jest sędzią, niż zajęcie się w ogóle właściwą sprawą, czyli pieniądze, które my jako obywatele przeznaczamy na wymiar sprawiedliwości, są po prostu marnowane i czasem ludzie, którzy czekają na decyzję dotyczącą ich najżywotniejszego interesu, życia, nie wiem, nieruchomości, tego, do kogo będzie dziecko trafi po, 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 po rozwodzie, czy spraw gospodarczych, ktoś całe życie budował firmę i nie może doczekać się na, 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 na rozwiązanie. Źródło tego wszystkiego jest w tym, że Unia Europejska, bo Platforma to chodziła i prosiła, uznała, że W Polsce nie mogą być zasady takie jak w innych państwach. Dlaczego? Dlatego, że w swoich dokumentach powoływali się na opinię Komisji Weneckiej, która to mówiła, że może i takie same systemy mogą być w różnych państwach, ale są państwa, które mają gorszą kulturę. I wszystko to jest źródło całego sporu, o którym pan redaktor mówił. Oni uważają, że Polacy reprezentują gorszą kulturę niż na przykład Niemcy, czy Francja, czy, Fra-, czy, czy Hiszpanie, czy Francuzi i w związku z tym nie mogą mieć takiego samego systemu sądownictwa, pomimo że traktat dla wszystkich jest taki sam. Więc każdy Polak tak naprawdę, wracając do pana pytania, powinien sobie odpowiedzieć, czy naprawdę uważa, że reprezentuje gorszą kulturę. Szczególnie kiedy, kiedy musimy przypomnieć, że przecież akurat kto jak kto, jeżeli chodzi o kulturę prawną, to polscy, Polacy najpierw przecierali ślady, jeżeli chodzi pierwsze w Europie, jeżeli chodzi o tworzenie prawa między, nowych zasad międzynarodowych, prawa międzynarodowego w piętnastym, w piętnastym wieku, a potem stworzyli pierwszą konstytucję w Europie. Więc w czasie, kiedy Niemcy w ogóle musieli mieć tłumacza, żeby w ogóle przeczytać, o, o co tu chodzi w tej konstytucji, więc no niestety, niestety fakty są takie, że Polacy, bo jeszcze raz podkreślę, warto, żebyśmy byli obywatelami, bo, bo bez tego nasze państwo będzie słabsze, a my będziemy biedniejsi.
To na koniec w takim razie jesteśmy już po czasie. Wczoraj w trakcie konferencji prasowej w Białym Domu Donald Trump ponownie mówi o Polsce, wskazuje Polskę jako państwo, jako przykład państwa, które, które reguluje swoje rachunki finansowe w NATO, no ale jednocześnie odbywają się w tej chwili w świecie dyskusje, które mogą uderzyć w sposób funkcjonowania również amerykańskich sił zbrojnych na wschodniej flance NATO. Jak pan na to patrzy?
No, ja akurat uważam, że powinniśmy być bardzo ostrożni i powinniśmy pamiętać, ja są rzeczy, które są rzeczy, z których ja się bardzo cieszę, bo dzięki Donaldowi Trumpowi, dzięki jego zwycięstwu, on dodał odwagi wielu ludziom, ja to widzę w Europie, jeżeli chodzi o powrót normalności w sferze aksjologicznej. Czyli jeżeli chodzi o płeć, stwierdza rzeczy oczywiste, obronę życia, jeżeli chodzi o w ogóle świat wartości konserwatywnej, obronę dzieci w szkołach i z tego się należy cieszyć, bo to dodało dużo, czy migrację, czy walkę z nielegalną migracją, to to dało w ogóle dużo siły również obozom prawicowym w całej Europie i w ogóle na całym świecie. Natomiast jeżeli chodzi o geopolitykę, no ludzie z jego zaplecza często błądzą i trzeba o tym pamiętać. To nie, oni nie mają podejścia jak Ronald Reagan. Czasy się też zmieniły. No teraz już nie Rosja, tylko Chiny są, są głównym wrogiem, więc uważam, że może być różnie. Należy się cieszyć, znaczy to, co my w tej chwili mamy, znaczy więc należy, uważam, że należy oddzielić te dwie kwestie. Cieszymy się ze spraw aksjologicznych, ale jest jeszcze kwestia naszych żywotnych interesów geopolitycznych.
I to, co my w tej chwili mamy, no to mamy to, co mamy dobre wspomnienia Donalda Trumpa o, o naszych rządach, bo to on dobrze wspominał przyjęcie przez nasze rządy w Polsce. Myśmy to zbudowali swoją bardzo ciężką pracą i tym, co wcześniej mówiłem, siłą militarną. I to jest punkt zaczepienia, ale my musimy jednocześnie, to jest jedyny punkt zaczepienia, który, znaczy fundamentalny punkt zaczepienia, który Polska, którym Polska dysponuje, który myśmy stworzyli dzięki swoim rządom. Ale z drugiej strony my musimy pamiętać, że oni, Donald Trump będzie reprezentował interes amerykański tak, jak on go rozumie. Nie będzie reprezentował jako pierwszego interesu polskiego, bo polski interes dbać muszą polscy politycy. I moim zdaniem polscy politycy nie dbają dobrze, szczególnie ci rządowi, nie dbają dobrze o polski interes, jeżeli ciągle codziennie można, zrobić, można znaleźć wysyp hejtu na Donalda Trumpa, który ma jedyną wiarygodną siłę w tej części świata, której Putin się boi. Bo jeżeli ktoś z Państwa myśli, że Putin boi się tych rezolucji niemieckich czy, czy tych Unii Europejskiej, to, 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 to śmiech na sali. To, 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 to tak nie będzie. On się realnie boi siły amerykańskiej, więc zaczepianie Ameryki, rozumiejąc te wszystkie konteksty, ma, to, to jest ogromne zagrożenie, to sprowadzanie ogromnego zagrożenia dla przyszłych pokoleń w Polsce. Więc ja uważam, że jeszcze to wszystko może potoczyć się różnie i jak zwykle, jak życie uczy, my powinniśmy przede wszystkim w pierwszej kolejności dbać o siłę naszego państwa, o ustrojową siłę naszego państwa. Gdyby coś się stało, gdyby coś się stało, bardzo ważne jest to, żebyśmy sami mogli decydować o naszej polityce zagranicznej, żebyśmy sami mogli decydować, w jaki sposób wykorzystamy nasze zasoby wewnątrz naszego kraju, na przykład centra logistyczne, w jaki sposób wykorzystamy broń, którą w Polsce mamy, czy nasze, czy nasze wojsko, czy nasz budżet w końcu, w co będziemy mogli zainwestować. Bo jeżeli te wszystkie kompetencje stracimy, to nie ma co liczyć, że pomogą nam jedni czy, czy, czy drudzy. Polskie państwo będzie istniało wtedy, jak to, cytując klasyka, teoretycznie.
Tak, cytując tego właśnie klasyka, o którym już dziś kilkukrotnie rozmawialiśmy. Patryk Jaki, poseł do Parlamentu Europejskiego. Dziękuję uprzejmie za to spotkanie. Prawo i Sprawiedliwość, europejscy konserwatyści i reformatorzy, były wiceminister sprawiedliwości. Dziękuję uprzejmie za to spotkanie.